Part 2 teraz jest ocenianie, razem z Milk
Dobra. Wow!
ocenianie różnych podrób mm2 i to faktycznie znowu też mi błąd wyskoczył.
Bo my jesteśmy sami na serwerze.
Aha, ej, no to zobaczymy.
Kto wygra?
Będziemy szeryfem i murder, dobra. No to fajnie.
Już, już.
Dobra.
Jestem ciekawa, kto jest taki normalny, żeby grać w to. O matko.
To jest mm2.
Nie, ale tak, jak powiedzisz, to jest mm2. Czemu jestem chłopakiem? Czemu każdy jest chłopakiem? Mogę nie być chłopakiem?
Co to? Da się zmienić skina. Daję 0 na 5 już.
Da się!
Da się?
Daj, ze sobą!
Jak?
No trzeba zdjąć w tym. Kupiłam coś i tego nie mam, dzięki.
O! Gun jest pod dwójką, ale nubowskie ktoś zrobił.
To Ice Flinta.
O. Widzę murdera! Murder! Wiesz, że murder cię prawie zabił?
Gdzie jest murder?
No, przeszedł przez ciebie. Za tobą. O, za mną murder.
Bro, what the stigma?
Czemu nie zabija nikogo? Już by mnie 3 razy zabił. Słaby ten murder jakiś.
Oni skamowali nas na murdera. Bakiem, o matko. Chodź mnie zobaczyć, ja się nie mogę nawet przez drzwi przecisnąć.
O, co ty sobie zrobiłaś? Czekaj, ja idę się teleportować. Dobra. Ty nie jesteś tym chłopem czarnym, tak? Dobra, to nie ty.
Nie.
O, widziałam murda, który... O, idzie za mną. O! O, widzę gana, mam gana, mam gana. Z czemu ja mogę strzelić? Czy gun jest pod dwójką, ale nubowskie ktoś zrobił. Ale ten typ był nubem, nie, ale ten typ był nubem. Czemu nie mogę emotki używać? Co jest, nie mogę mojej emotki pięknej użyć? Gdzie jest moja emotka? 7?
Czemu mi się włączył jakiś efekt?
Czemu tego nie mogę? Czemu tego nie mogę zrobić?
Co?
Czekaj, muszę sobie wypożyczone.
Ja nie mogę efektu zdjąć.
To...
Wziął ode mnie.
Jest, jestem sobą, dobra.
Dobra, już będę... I teraz masz swoją emocję.
Jestem szeryfa, jestem szeryfa. Gdzie jest murd?
Nie wiem. Dobra, murt jest na samej górze. Murt jest na samej górze chyba.
To coś, to chyba murdy.
Ten czarny?
Ta, spadł do mnie. Nie wiem, masz go strzelić.
Ten taki, co tam stoi? Chwila, o ten? O ten, co tutaj jest?
Chyba?
O ten? Ten, co do mnie idzie? Jakbym go nie zabiła, to by nie wiedziała, że to jest murd, czy nie. Tak zaraz przegram, więc zobacz, czy to jest murder. Gdzie ten typ? Tutaj jest, dobra. To był murder.
Mówiłam, że to on!
To był murder.
Wiem go, wiem go. Outfit co jedną rundę.
Tylko muszę je sobie założyć. Tylko sobie te efekty założyć.
Jestem Ino.
Mam te efekty? Mam ten efekt. Jestem murder?
Wiesz, że co każdą rundę zmieniasz level up, wiesz?
Nie wiem, kim jestem. Kim jestem? Kurde, nie jestem murder. O Jezus. Widzę murder? Ta czarna postać?
Na poziom.
Czarna postać to murder. O Jezus, uciekamy!
Co ona tu robi?
Goni mnie, pomocy! Goni mnie, ciebie zostawia. Szeryfa za chwilę umrze, nie? Szeryf zaraz umrze.
Dzień szeryfa.
Szeryf to jest taka blondyna.
Nie wiem, blondyna jest głupia jakaś. Gdzie ta blondyna?
O, widzę ją! To nie ja!
Może ta blondyna zginęła?
No blondyna to nie ja tam! Dobra. Blondyna żyje, blondyna żyje. Ale Sponjumper!
Blondyna, proszę.
Ja bym tego Sponjumpera od razu zabiła.
No, ale ona już drukowała.
Jestem wyczulona na tego, na Sponjumperów, nie? Jestem wyczulona na Sponjumperów.
Sigma, dobra, patrz. Ja.
No nie! Szeryfa! A ty?
Jesteś szeryfem?
No, a ty?
Mogę go, no.
Jesteś murder?
Nie, jestem Ino.
Dobra, mów.
Jeszcze dlaczego? To jest apkacz.
Ej, faktycznie mam teraz inną broń.
No to chyba apkacz. Nie!
Kto?
Susibaka typo, goni mnie.
Dobra.
Tam jest.
Jak wygląda? Jak wygląda?
Matko jedyna. Rozładowują mi się słuchawki, czekaj chwilę.
Jak wygląda? Dobra, widzę go, nieważne.
Wygląda tak jak my wygląda.
Widzę go, nieważne, nieważne, widzę go. Nieważne, widzę go. Idź sobie, no typie.
Widzisz go, to mów kiedy zginiesz, dobra?
No, dobra.
Ja się modlę. Czemu mi się włączył efekt?
O Jezus! O! Teraz ja wybieram... Mamy dwa, szukaj. I wybiorę sobie to. To wygląda nubowsko. O, ale jeszcze tak nubowsko się nie zaczyna. Ej, nawet dobrze się zaczyna. Wiesz?
Dobra.
Szeryfa! Szeryfa! A ty kim jesteś?
Nie wiem, ale wiem na pewno, że to jest stare MM2, wiesz o tym?
Serio? Kim jesteś?
Tak, wiesz, jakie to jest stare MM2?
No nie, nie widziałem jeszcze starego.
Wiesz, jaka to jest stara mapa?
Jaka? Stara, jak stara?
Wiesz, jakie to są stare końce?
O, nie gadasz, że byłaś mordę.
10 lat temu.
Ej, czemu jestem... A, dobra, nieważne. Tutaj nie ma nawet emotek! Tutaj nie ma nawet emotek. Znaczy, można sobie emotki wziąć, ale ten. Kim jesteś?
No, ale wiesz, jakie to jest stare MM2? Ale cię końców nie da podnosić. To MM2 było chyba z 10 lat temu.
Da.
Tam jest, tam jest. Widzisz to?
No, o. Ui. Ej.
Bro, what a...
Ej, patrz. Patrz, patrz. Widzisz mnie? Zobacz na mnie. O. Czemu ja wyleciałam poza mapę?
Murder.
Wyleciałam po...
Wychodzę stąd. Co Matko,
O, działa! Działa mi dopiero teraz mi zadziałało, nie? Dobra, wychodzimy stąd i... Sayonara, widzowie!